Dzień dobry, vlog Jakość, Artur Mydlarz. Dzisiaj będzie stricte informacyjny vlog. Co dalej z moim biznesem, co dalej ze Szkołą Jakości. Bo idą zmiany, duże zmiany. Po pięciu latach prowadzenia biznesu czas na bardzo duże nowe wyzwanie. Partnerskie, nie samemu. Ale o tym za chwilę, tylko skończę biegać. Jest super pogoda na tą część roku. I później Wam wszystko opowiem. Zapraszam serdecznie. No i przygotowania do maratonu trwają. Warszawa, biegam sobie, chcę pobić życiówkę, bo lubię wyzwania. I pięć lat temu dokładnie rzuciłem się na duże wyzwanie, czyli zostawiłem etat, pewny etat menadżera jakości w dużej firmie, pewna robota do, do emerytury, że mi się nudziło. I chciałem zrobić coś więcej. Tak powstała Szkoła Jakości. Bałem się tej Szkoły Jakości jak jasna cholera, że mi się nie uda, że wrócę na ten etat, że to się nie poskłada, bo nie mam doświadczenia. I stało się w ogóle całkowicie coś innego. Niosłem sukces, na który nie byłem gotowy za bardzo. Bo głowa cały czas analizowała wszystkie problemy, które powstaną i ryzyka, a nie to, co robić, jak się uda. No i znowu mi się zaczęło nudzić. <laughs> Ale Daniel Lampart, którego może znacie, kojarzycie między innymi z naszych szkoleń A I w systemach zarządzania jakością, czy z dwudziestki siódemki, wyszedł do mnie z inicjatywą, żeby zrobić coś, co sprawi, że nam się nie będzie nudzić przez najbliższe co najmniej pięć lat. Czeka nas coś naprawdę dużego. Ale dajcie mi skończyć trening. Jeszcze mi trochę zostało. Resztę wam opowiem już w biurze, w Szkole Jakości. Jeden pewnie z ostatnich vlogów z tego miejsca. O, tu się schowaliście. Zaraz idziemy do biura pobiegane, także jest ok. Cele. Bardzo ważna rzecz z mojej perspektywy, bo pięć lat temu zostawiłem etat, to już wiecie, i wyznaczyłem sobie cele. Co chcę osiągnąć przez te pięć lat do dwa tysiące dwudziestego piątego. Kurczę, dziewięć na dziesięć celów osiągnąłem. Choć sądziłem, że to będzie nie do zrealizowania niektóre rzeczy. Niektóre rzeczy z większą jeszcze nawiązką z-, zrobiłem. Miałem spłacić, spłacić dom, spłaciłem go bez problemu. Siedzę teraz w Tesli, o której nigdy nie marzyłem nawet, bo wydawało mi się, że to jest pomysł księżyca, żeby kupić sobie Teslę. Kupiłem sobie Teslę. E, rozbudowałem tą szkołę jakości do ponad czterdziestu szkoleń. Poznałem świetnych ludzi. Nie sądziłem nigdy, że nie wiem, Green Belta będziemy wydawać, czy Black Belta, a robimy to też. Także to jest momentami jak sen, to co się dzieje i, i to jak to wszystko się kręci. Cały czas mi mózg podpowiadał, żeby się przygotować na najgorsze, że tam to się nie uda, to się nie uda.
Ale w ten sposób właśnie budowałem ten biznes, poprzez usuwanie tych ryzyk, poprzez budowanie takiej odporności na to wszystko, co mi ta głowa podpowiadała. Wyszkolona przez dziesięć lat w jakości w silnikach odrzutowych, żeby właśnie tych problemów unikać jak, naj, jak najmocniej, bo potem są tragedie, nawet ludzkie. Więc, więc to wszystko dobrze się poukładało. Ale jednej rzeczy mi się nie udało zrealizować. Nie udało mi się zbudować zespołu, nie udało mi się zbudować innych odnóg tego biznesu i byłem mocno sfrustrowany na początku tego roku. Bardzo. Aż trafiłem do psychologa i bo nie mogłem sobie z tym poradzić, bo chciałem, żeby w końcu coś się zadziało innego, że to był, miał być ten rok przełomowy, że wszystkie te klocki poukładałem, nawet niektóre z, z lepszymi rezultatami, a dalej nie ma tego, co chcę. I po kilku takich sesjach dostałem sygnał, żeby poczekać, żeby zobaczyć, co świat dla mnie przygotuje. I wtedy pojawił się on, cały na biało, Daniel Lampart. Wyskoczył jak Filip z konopi i mówi: Artur, jesteśmy z Rzeszowa, oboje, podobnie działamy w podobnych sektorach biznesu, lubimy nowoczesne podejście, widzimy, jakie są problemy na rynku szkoleniowym, widzimy, że brakuje takich firm, które mają normalne podejście i do certyfikacji, do audytów i do wdrażania systemów. Może połączymy siły i zbudujemy razem taką dużą spółkę z zespołem i z wszystkim, i ze szkoleniami stacjonarnymi. A ja wtedy tak, jak to jest w ogóle możliwe, logicznie? To jest, to się w głowie nie mieści. Pięć lat temu wyznaczyłem sobie takie cele. Te, które mogłem własnymi siłami, zrealizowałem, a te, których nie mogłem, bo mi spadły z nieba w pewnym momencie. I to jest też właśnie sztuka budowania i wyznaczania sobie celów, budowania intencji, do których się dąży, po to, żeby wyłapywać i dostrzegać takie rzeczy, ale też, żeby może robić takie rzeczy nieświadomie, które prowadzą cię do tych celów i wtedy świat ci jakoś to odda. I mi oddał. Ale teraz czas na kolejne pięć lat. I zaraz wam powiem więcej, co dokładnie chcemy zrobić i co trzeba polubić, żebyście wiedzieli, jak to się będzie kręcić. Uff, no i też pewnie jeden z ostatnich vlogów tutaj w tym biurze.
No ta zmiana też się wiąże z tym, że będziemy zmieniać biuro. Będziemy mieć jedno biuro, gdzie będzie aż pięć pomieszczeń. Nie jedno tak jak tutaj, dwa lata w tym miejscu to jest naprawdę masa wspomnień osób, które tu przyjechały, e, nagrywać szkolenia, więc poznanych osób bezpośrednio, trenerów. No fajne, fajne wspomnienia, ale trzeba iść dalej. Trzeba wyznaczyć kolejny cykl pięciu lat i z Danielem chcemy wejść dość mocno w tematy związane właśnie ze szkoleniami stacjonarnymi, ze szkoleniami otwartymi dla Was w różnych miastach, z audytami, z konsultacjami bezpośrednimi, jeżeli chodzi o przeróżne systemy zarządzania, wymagania choćby cyberbezpieczeństwa, dziewiątki, czternastki, no w zasadzie każdej normy systemowej, czy też narzędzi jakości, branży automotive. Chcemy Wam zaoferować bardzo szerokie spektrum usług. Są dwa powody ku temu, a nawet trzy. Pierwszy z nich jest to, że mamy świetnych ekspertów, którzy przez siedem lat rośli w szkole jakości, niektórzy w zasadzie od początku, którzy są młodzi, którym, którym się chce, którzy podchodzą praktycznie do tych tematów, bo pracują bezpośrednio w przemyśle. Mają ogromną wiedzę, którą chcą przekazać, nie tylko poprzez szkolenia takie nagrywane, bo niektórzy z nich po prostu tego też nie czują, wolą szkolić stacjonarnie. I tutaj widzimy duży potencjał, który tracimy i też widzimy firmy, które potrzebują dobrych specjalistów, dobrych szkoleń, wprowadzonych w normalny sposób, a nie przeczytanie normy, slajdów i wyjścia i do widzenia. Chcemy rozszerzyć też wiedzę na temat sztucznej inteligencji, co jest dla mnie dość istotne, żeby ją mądrze wykorzystywać w branży przemysłowej, produkcyjnej. Też do tego mamy świetnych ludzi. Kolejny powód jest taki, że ja kończę w przyszłym roku czterdzieści lat i powiem Wam szczerze, że, że chcę spróbować jeszcze czegoś dużego w życiu. Że nie chcę myśleć o tym, a czasami mam takie myśli, że wszystko co najlepsze to ja już zrobiłem. Że byłem w tej branży lot-, lotniczej, silników odrzutowych, że doszedłem do wysokich stanowisk, że to było świetne przeżycie, że rozkręciłem największy portal szkoleniowy w Polsce dla, dla inżynierów jakości i produkcji, Szkoła Jakości kropka p l też od zera. Jak sobie myślę, no i co dalej? No i w zasadzie wiele osób tego nie uczyniło, co ja nawet i, i większość, mi się wydaje, osób przepracuje w jednym miejscu całe życie, czy w dwóch, czy z trzech. Nie ma w tym też nic złego, to, to broń Boże. Tylko że ja jestem troszkę inaczej skonstruowany, tak mi się wydaje i chcę jeszcze coś w tym życiu zrobić i osiągnąć. Chcę jeszcze coś fajnego Wam dać, też żeby coś przeżyć, żeby to nie było takie odgrywanie tego samego w kółko. No i wierzymy, że nam się uda.
Dlatego zapraszam Was do odwiedzenia strony lampart mydlarz kropka p l, zapisania się na listę oczekujących, bo ruszymy z wszystkim pierwszego października. No i też do zasubskrybowania naszego nowego kanału Doskonałość Operacyjna, Biznesowa, przepraszam, muszę się tego jeszcze nauczyć. Doskonałość Biznesowa. Ten link też będzie na górze i na dole w opisie, bo tam będzie też masa fajnej treści bezpłatnej, edukacyjnej, podcastów, formatów edukacyjnych, dyskusji z ekspertami, spotkań na żywo. Także warto nas śledzić. Koniec końców Szkoła Jakości nie znika, dalej kontynuujemy to, co się dzieje, dalej też będą tutaj treści, ale po prostu zaczynamy nową, fajną przygodę. Do zobaczenia. Tyle ode mnie na dzisiaj. Artur Mydlarz, jeszcze aktualnie w Szkole Jakości.